Kto zna tę grę, to zna, kto nie, to dopiero pozna. Siema, Rudy z tej strony, a to są Pokemony Fire Red. <laughs> Zapraszam na oglądanie. Robimy z tego serię, którą planowałem od paru dni, więc <laughs> mam nadzieję, że się spodoba. Bez... I mam w wersji polskiej językowej, także udało się to na spokojnie ogarnąć. Fajnie. Także no, nie przedłużając, zaczynamy, co nie? E, nowa gra, już grałem wcześniej, sporo, trochę gram w tę grę jednak. Wytłumaczymy, jak działa, yy, działanie przycisków kolejności ich użyteczności. To chcecie, to czytajcie, ja tego nie potrzebuję. Chociaż wiadomo, ja gram na emulatorze, ogólnie na komputerze. O. W świecie, do którego masz zamiar zaraz wkroczyć, czeka cię wielka przygoda z tobą w roli głównej. Rozmawiaj z ludźmi, szukaj sekretów, gdziekolwiek się nie znajdziesz. Zbieraj informacje i podpowiedzi z każdego źródła. Nowe ścieżki otworzą się, gdy pomożesz ludziom w potrzebie, pokonasz przeszkody i rozwikłasz tajemnice. Czasami na pojedynek wyzwą cię inni gracze nie- i zaatakują dzikie stworzenia. Odwagi, nie poddawaj się. Mam nadzieję, że w trakcie podróży nawiążesz kontakty z nowymi przyjaciółmi, a na twojej twarzy pojawi się uśmiech. To nasz główny cel. Wciśnij A, a rozpocznie się twoja wielka przygoda. No i zaczynamy. Siemano! Cześć, mi też cię miło poznać. Witaj w świecie Pokemonów. Nazywam się Oak. Chociaż często ludzie nazywają mnie profesorem Pokemon. Ten świat zamieszkiwany przez stworzenia zwane Pokemon... Zamieszkiwany jest przez stworzenia <laughs> zwane Pokemonami. Niektórzy traktują je jak przyjaciół, inni toczą z nimi walki. Ja sam zawodowo studiuję życie Pokemon. Nieważne, opowiedz mi lepiej coś o sobie. Powiedz mi, jesteś chłopcem czy dziewczynką? He, nie. No więc na początek, jak się nazywasz? Moglibyśmy się klasycznie nazwać Ash, ale chyba się nazwę... O. Rudy po prostu.
To mój wnuczek. Jest twoim rywalem od czasu, gdy byliście dziećmi. Jak miał na imię? <laughs> Śmieszne jest w sumie to, że nie pamięta imienia swojego wnuczka. Ale wiadomo, to jest pod ten, to jest pod grę. Możemy wziąć Gary, możemy wziąć jakieś imię inne, ale Gary zostawmy. R, czy to Gary? Tak, właśnie, już pamiętam, ma na imię Gary. Super. Rudy, twoja własna legenda Pokémon właśnie się rozpoczyna. Świat snów i przygód z Pokémonami czeka. Ruszaj więc. No i zaczynamy w swoim pokoju. Dobranoc, koniec odcinka, nara. <laughs> Nie, dobra, tak serio. Rudy pograł na Nesie. Okej, czas ruszać. O, to długo pograłem. Zawalone książki o Pokemon... Zawalone książkami o Pokemonach. A, okej. Ładnie wykonana szafka, zmieści się w niej dużo rzeczy. Rudy włączył P C. Przedmioty deponuj, bo mamy... O Jezu, podejmij. Mamy Potiona, więc chętnie sobie go weźmiemy. Jak mówię, znam tę grę, ale chciałem po prostu zrobić z niej serię, bo jest naprawdę warta uwagi. Tylko muszę uważać na to, żeby nie klikać spacji, bo już z przyzwyczajenia po prostu klikam spację i wszystko przyspieszam, przez co nie ma w ogóle rozgrywki, a chciałbym to na spokojnie zrobić. Także... Także tak. No, żeby była z tego fajna seria, a nie speedrun. Przyklejona wiadomość. Jeśli nie wiesz co robić, użyj pomocy. Wciśnij L lub R. Przy komputerze to są inne przyciski, wiadomo. Mama. Tak, wszyscy chłopcy puszczają dom. Mówili tak w T V. Nasz sąsiad profesor Oak chciał, się, chciał z tobą porozmawiać. No i witamy w Pallet Town. To jest y, dom Asha. Znaczy, w sumie to już mój dom. <laughs> Tu jest dom Gary'ego. Ogólnie y, tu jest jakby ten laboratorium profesora Oaka, ale samego profesora Oaka tutaj nie ma. Jest Gary. Co, to tylko Rudy, dziadka nie ma. No widzisz, dlatego musimy chwilę się przejść gdzieś indziej. O. Oak, hej, stój, nie wychodź. Nie wiem, czy jest sens, żebym to czytał, czy sami sobie poczytacie. Bo ja chyba będę po prostu... Nie wiem, przeszkadzał? Mogę tak zostawić trochę dłużej, żeby każdy sobie poczytał, a ja po prostu będę ten... Chociaż nie, no, bo lepiej będzie, jak będę czytał, będzie to tak lepiej brzmi. Nie wiem w sumie. No dobra, na razie czytam. To niebezpieczne. W trawie żyją dzikie Pokemony. Potrzebujesz własnego Pokemona dla ochrony. Wiem, chodź szybko ze mną. Jednak chyba zdejmę jedną słuchawkę, bo średnio siebie słyszę. Może... Nie, to jest no mikrofon. O, tak zrobię, bo ja siebie nie słyszę i przez to jakoś dziwnie.
Gary. E, dziadku, mam dość czekania. No ja zresztą też. <laughs> Ok, Gary, niech pomyślę. No tak, powiedziałem ci, żebyś przyszedł. Zaczekaj. Więc Rudy, tam leżą trzy Pokemony. Trzy. Trzy. Widać, Pokebole trzy. Haha. Znajdują się wewnątrz tamtych Pokeboli. Gdy byłem młody, byłem trenerem Pokemonów. Ale teraz jestem już stary i zostały mi tylko te trzy. Ciekawe, że on ma trzy Pokemony, których nie ma w ogóle w grze. W sensie, że nie możesz ich zdobyć tak oficjalnie. Możesz wziąć jednego, idź wybierz sobie. Hej, dziadku, nie fair, a co ze mną? Spokojnie, Gary, ty też zostaniesz. No to tak, trzy do wyboru. Rozumiem, interesuje cię Bulbasaur, jest łatwy w treningu, więc Rudy, chcesz wziąć tego trawiastego Pokemona Bulbasaura? Na razie nie, zobaczymy jakie są inne oferty, chociaż wiadomo jakiego sobie wezmę, kto wie, ten wie. Hmm, twój wybór padł na Squirtla? Dla mnie to jest Squirtle, ale jak można mówić inaczej? <laughs> Ten jest wart wytrenowania. Więc Rudy, chcesz Pokemona, wodnego Pokemona Squirtle? Nie. O, ach, wybierasz Charmandera, trenuj go bardzo ostrożnie. Więc Rudy, chcesz wybrać ognistego Pokemona Charmandera? Nie, bo ja mam oficjalnie jednego, jedynego, którego zawsze wybieram. Jest to Bulbasaur. Bulbasaur. Czy masz ochotę nadać imię temu Bulbasaur? Yy, ja tylko sprawdzam, czy jest mężczyzną, bo ja zbieram tylko mężczyzn. Chyba że są wyjątki takie jak Jynx czy Nidoran Female, które po prostu mają damską wersję. I nie ma innej. Gary, no to ja wezmę tego. Gary otrzymał Charmander od profesora Oaka. Nie, żeby było, że jestem jakimś kurna tym seksistą czy praw kobiet ten, ale po prostu jakoś mi tak męskie Pokemony bardziej. Nie wiem, po prostu po prostu jakoś tak wolę zbierać męskie. Czekaj, Rudy, sprawdźmy nasze Pokemony. No chodź, sprawdzimy się. No super. Rywal Gary chciałby walczyć. Rywal Gary wysyła Charmander. Idź, Bulbasaur. No cóż, jak zawsze porywczy, Rudy. Nigdy wcześniej nie prowadziłeś walki Pokémon, prawda? W teorii to już mam trochę walka Pokémon. Ale no, dla rozgrywki nie. Walka Pokémon zaczyna się, gdy dwóch trenerów stacza ze sobą pojedynek. Trener, który spowoduje, że Pokémony wroga zemdleją, zmniejszając ilość ich H P do zera, wygrywa. Ale więcej nauczy się w praktyce niż w teorii. Też jestem tego zdania. Spróbuj przeprowadzić walkę i przekonaj się sam. Walcz. Tackle i Growl. E, tackle to jest ogólnie uderzenie, to jest atak, a Growl to jest bodajże zmniejszenie ataku. I to nie atakuje, tylko po prostu powoduje, że przeciwnik będzie cię mniej bił. Z tego co pamiętam. Bulbasaur użył tackle. Ale ja ogólnie jestem osobą, która Eee, skupia się głównie na atakach, nie bierze takich tych e, pobocznych. Chociaż wyjątkiem jest Recover, e, Teleport. Chociaż teleport, teleport jest spoko, ale chyba raz go zostawiłem w życiu. Zadawanie obrażeń wrogu jest kluczem do zwycięstwa. Wrogi Charmander użył Growl. O właśnie, to co też mam, czyli Bulbasaur atak spada. Walcz, tackle. Więc ja on w tym czasie mnie po prostu uszkadza, a ja będę go bił. Tylko on mi strasznie zmniejszył ten. No muszę Growla też na niego użyć, bo się okazuje, że za bardzo mnie bije. Obniżenie statystyk wroga daje ci pewną przewagę. Ale co mi po tych przewagach zaraz padnę. No, tym razem przegrałem. No trudno. Krytyczny cios. Nie miałem... Czasami się tak zdarza. Charmander, wracaj. Tak, czyż nie jestem cool? Nie, nie jesteś. Jeszcze ci parę razy pokonam. Bo będę musiał. Hmm, zawiodłem się. No wiesz co, dzięki. Pierwsza walka. Jeśli wygrasz, otrzymasz nagrodę, a twoje Pokemony staną się silniejsze. Jeśli przegrasz, to ty sam musisz zapłacić. Ale tym razem zapłacę za ciebie, bo nikt ci o tym nie powiedział. Super. <laughs> Ale nikt nie zrobi tego za ciebie, gdy stąd wyjdziesz. Dlatego musisz trenować swoje Pokemony, walczyć z dzikimi Pokemonami. Nie bój się, tam se radę. Gary, okej, będę walczył, moimi Pokemonami były silne, dziadku, no to spada. Rudy dziadku, no to spada. Też lecimy. Śmieszne jest to, że ogólnie nikt nie powie, że e, co musisz dalej zrobić. Musisz się sam domyślić. Do swojej mamy idziesz. Mama Rudy, powinieneś odpocząć. Możesz się leczyć, możesz nie, ale to jest takie pierwsze miejsce, gdzie możesz uleczyć. Chociaż po tej pierwszej walce tak naprawdę nie masz uszkodzonego Pokemona, ale pokazuje, żeby po prostu ktoś wiedział na przyszłość. Spójrz, skopiowałam to, co pisało na jednym z tych znaków porada. Porada. Wciśnij start, by, by uruchomić menu. O. Tu, tak, Pokemony. Tutaj twoja szóstka, którą ze sobą nosisz. Torba. Rzeczy, które masz przy sobie. Ja mam tylko Potiona. Potion. I informacje, ile masz kasy, ile już grasz i jakie masz odznaki. Także jak kogoś to interesuje, to idziemy. Witam, pracuję w Pokemon Mart. To sieć sklepów sprzedająca najprzeróżniejsze przedmioty. Proszę, odwiedź nas w Viridian City. Wiem, dam ci próbkę, proszę bardzo. I za darmo potion. Potion. Ja, ja mówię potion po prostu, tak. Fajnie brzmi. Za dzieciaka grałem, też mówiłem potion, bo wtedy angielskiego nie znałem. P J. Level trzeci. Bijemy się, bo musimy się trochę ten podszkolić, jeśli chodzi o poziom.
Też przy okazji zobaczycie, jak wyglądają walki Pokémon. Jakie są Pokémony. I tak będę zbierał jak najwięcej, bo głównie mi zależy na tym, żeby głównie przejść tę grę i żeby zebrać w ogóle wszystkie możliwe Pokémony, podszkolić i poulepszać, żeby po prostu pokazać jak najwięcej z tej gry, bo ona jest naprawdę warta uwagi. No. Widzisz te skrapy wzdłuż drogi? Może to niebezpieczne, ale można na nich, z nich skakać. W ten sposób szybciej wrócisz do Pallet Town. Kolejny P J. Zaraz będzie, że przegram. <laughs> Może tak być. Pierdzielę. <laughs> Co za wstyd. Ja pierdzielę. Jak, ja pierdzielę, jaki wstyd. Rudy popędził co sił w nogach do domu, chroniąc zmęczone Pokemony przed dalszymi urazami. Mama mnie leczy. Miałeś pewnie, pewnie pełno przygód, co? Pójdziesz odpocząć sobie przez chwilkę. Jaki wstyd. Dobrze, ty i twoje Pokemony wyglądacie świetnie. Słyszałem od profesora Oaka, że, ener że energia Pokemonów mierzona jest w H P. Gdy twoje Pokemony stracą H P, możesz wyleczyć je w najbliższym centrum Pokemonów. Jeśli wybierasz się gdzieś dalej, mądry trener kupuje zawsze pot potiony w lokalnych Pokemon Pokémon Mart. Jestem z ciebie dumna, złotko. Papa. O, fajnie. Bo rodzice tak nie mówią, że jesteś ze mnie dumny. <laughs> Dobra, bez walk przejdźmy w końcu do tego miasta. Żeby nie robić jeszcze większej nasiary z siebie. Chociaż dobra, Rattata pokaże, jak wygląda. Pierwszy raz jest w tym odcinku, w ogóle w serii. Więc go pokonamy. Potem będziemy je zbierać. Dalej levela nie wbiłem, to jest po prostu przykre. I może po prostu będę ucinał te walki, żeby nie tracić czasu.
Viridian City. Dobra. I ogólnie nie idziemy do Poké Center, nie idziemy dalej, tylko musimy wejść do Pokemartu, ale nikt tego nie powie, musimy sami się domyślić. Hej, jesteś może z Pallet Town? Więc znasz pewnie profesora Oaka. Przyszło jego zamówienie. Możesz mu je zanieść? Rudy otrzyma paczkę Oaka od sprzedawcy z Pokemon Mart. Nie w tę stronę. Odcinki będą po około dwadzieścia trzydzieści minut, w zależności od tego po prostu ile zrobimy. I to te skarpy, o których mówili. Hops. O których mówił jeden z N P C-ów. Zdecydowanie szybciej się idzie. Nie trzeba ryzykować, że cię Pokemony złapią. Ja myślę, że w tym odcinku po prostu złapiemy Pokemony. Eee... Chwilę się poszwędamy, popatrzymy, co jest w okolicy i to będzie na tyle z odcinka. Wiem, bardzo ciekawy odcinek, ale takie początki przeważnie są. A potem będzie ciekawiej. Och, och, Rudy, jak tam mój Pokemon? Wygląda, że zaczyna się do ciebie przywiązywać. Musisz być utalentowanym, utalentowanym jako trener Pokemonów. Co jest? Masz coś dla mnie? Rudy doręczył paczkę Oaka. Ach, to moje zamówione Pokebole. No tak, miałem je odebrać. Gary, dziadku! Taki kurna wykapany wnuczek. Prawie zapomniałem, po co mnie wezwałeś? No tak, a właśnie, mam dla was zadanie. Przepraszam. Na stole leży mój wynalazek, zwie się Pokédexem. Automatycznie zapisuje dane, napo- dane napotkanych i złapanych Pokemonów. To nowoczesna encyklopedia. Oak, Rudy i Gary, weźcie też to. Otrzymałem Pokédex. Nie dostaniesz dokładnych danych, tylko spotykając Pokemony. Musisz się łapać, by otrzymać kompletne dane. Pomogą wam narzędzia do łapania dzikich Pokemonów. Dostałem pięć Pokeboli. Będę mógł w końcu Pokemony łapać. Gdy zaatakuje cię dziki Pokemon, sprawa jest prosta. Rzuć w niego Pokebolem i spróbuj złapać. Nic prostszego. Ale to nie zawsze zadziała. Zdrowy Pokemon może uciec, musisz mieć szczęście. Stworzyć kompletny przewodnik po świecie Pokemonów. To było moim marzeniem. Ale jestem już to za stary, nie poradzę z tym sobie. Chcę więc, żebyście spełnili mój sen. Ruszajcie już. To wielki dzień w historii świata Pokemonów. W porządku, dziadku, zostaw to mi. Rudy, nie chcę cię martwić, ale nie będziesz potrzebny. Wiem, pójdę i pożyczę mapę miasta od mojej siostry. Powiem jej, żeby tobie nie dała, Rudy. <laughs> Haha. O, żebyś się nie zdziwił. Więc nie wysilaj się i nie idź do mojego domu. I tak pójdę. Kto mi zabroni?
Przepraszam znowu. Niedawno wstałem w ogóle, jest kurna, szósta pięćdziesiąt cztery. Dziadek wysłał cię na jakąś misję. Hej, strasznie z niego leń. Masz, to ci pomoże. Rudy otrzymał mapę miasta od Daisy. Od siostry Gary'ego. Także ja nie dostanę mapy, proszę was. Torba. Mapa. O, i to jest mapa całego, całego tego yy, Kanto. O. Aktualnie znajdujemy się w Pallet, w Pallet Town, byliśmy w Viridian City i do niego wracamy teraz. Przy okazji złapiemy parę Pokemonów. Rattata, o, level trzeci, mężczyzna, także bierzemy jak najbardziej. On tańczy wokół mnie. Musimy uważać, żeby go kurwa nie zabić. Jeszcze jest cios. No i przerżnął za sześć, bo dwa razy obniżył mi obronę. Dobra, torba. Pokebole. No, mamy drugiego Pokemona. Tak jest. Zostały dodane do Pokédexu. Właśnie, musimy jeszcze zobaczyć Pokédex, co, jeśli chodzi o Bulbazaura. Rattata. Jego kły są długie i bardzo ostre. Cały czas rosną, więc gryzie twarde rzeczy, by je wzmocnić. Czy chcesz dać imię złapanemu Rattata? Nie. Nie nadaję imion ogólnie. Pokédex. Tryb numeryczny. No, będzie wygodniej. Bulbazaur. Od czasu narodzin nosi na plecach dziwną roślinę. Ta roślina rośnie razem z nim przez cały czas. Nasienny Pokémon. Właśnie, zapomniałem nazwy mówić. O Charmanderze nic nie wiemy, tylko wiemy, że go spotkaliśmy. P J, o P J jeszcze nic nie wiemy, ale o Rattata już tak. Mysz Pokémon. No właśnie. P J. Trzeci mężczyzna. No i kurna. Nie, le-, lepiej nie mogłem trafić. Bulbazaur użył Tekla. P J użył Tekla. Bulbazaur użył Tekla. P J użył Tekla. Dobra, możemy go łapać.
Mamy, tak jest. Ogólnie na sam początek jak, jak, najlepiej, jak najwięcej Pokemonów łapać, bo z jednym Pokemonem meczu nie wygrasz, a jak masz sześć, to od razu lecisz, co nie? Mały Pokemon. Nie lubi walczyć, chowa się w wysokiej trawie, szukając pożywienia jak małe robaki. Dobra. Witam w Centrum Pokemon. Czy chcesz, żebym wyleczyła twoje Pokemony? Okej, wezmę je od ciebie na kilka sekund. Dziękuję za cierpliwość. Wyleczyliśmy wszystkie twoje Pokemony. Do zobaczenia. Można gadać z tymi ludźmi, ale nie wszyscy mają coś ciekawego do powiedzenia. Centrala Pokemon leczy twoje zmęczone i ranne i omdlałe Pokemony. Opiekują się nimi do pełni zdrowia. W każdym mieście znajduje się Centrum Pokemonów. Nie pobierają opłat, więc nie wstydź się wyleczyć Pokemony. Nie krępuj się używać tego P C w rogu sali. Recepcjonistka powiedziała mi, że można, to miłe. <laughs> W ogóle w rogu widać, że jest mapa, więc nawet jakbyś nie miał przy sobie mapy, to można używać tej. Pokazuje, gdzie się znajdujesz. A P C jest po to, żeby głównie Pokemony sobie wymieniać. I wszystkie masz tam. Okej. Przepraszam znowu. O Jezu. No, teraz napiłem się już kawy. Tego mi trzeba, żeby zacząć dzień. Hmm, to to za czerwone pudełko. A, więc rozgrywasz, rozgryzasz ten cały Pokédex, tak? No to pozwól, że coś ci poradzę. Za każdym razem, gdy złapiesz Pokemona, Pokédex automatycznie aktualizuje jego dane. W ogóle śmieszne jest to, że Oak powiedział, że to jego wynalazek i wszyscy, wszyscy wiedzą o tym Pokédexie. Co, co on ten robi. W sensie możliwe, że już dawał wcześniej ludziom, ale wątpię. Nie wiesz, jak łapać Pokemony? Więc czuję się zobowiązany, by ci pokazać. Nie no, nie złapałem wcale dwóch przed chwilą. Dziki Weedle atakuje Wedla. Wedel.
Proszę, musisz przyznać, że czegoś się cię to nauczyło. No dobra, weź jeszcze to. Otrzymał Teach T V. Jeśli będzie coś, czego nie rozumiesz, obejrzyj. Nauczę cię podstaw bycia poważnym trenerem Pokémon. No spoko. Zaraz pokażę ten Teach T V, ale ja tam już go oglądałem dawno temu. To są takie podstawowe rzeczy, jak, jak czegoś nie wiesz podczas gry, to zawsze możesz po prostu sobie zobaczyć. Co nie? Torba. Jest Teach T V. Naucz mnie walczyć, to ze zmiany stanu, czym różnią się typy, chcę łapać Pokemony. Cztery rzeczy, a przynajmniej zawsze pomoże czegoś się nauczyć. Okej, myślę, że ten odcinek będzie powoli się zbierał do końca, bo przed nami jest Las Viridian, a trochę się będzie tam działo. Także połazimy sobie po prostu po okolicy, jeszcze pogadamy. O, tu szkoła w ogóle jest. Uff, próbuję zapamiętać wszystkie notatki. Obejrzyjmy, obejrzyjmy ten <laughs> zeszyt. Strona pierwsza. Pokebole służą do łapania Pokemonów. W drużynie można mieć do sześciu Pokemonów. Ludzie trenujący Pokemony nazywa, nazywani są trenerami. Obrócić stronę? Tak. Strona druga. Może być trudno złapać zdrowego Pokemona, trzeba go osłabić. Zatrucie, poparzenie i tak dalej. Też mogą w tym pomóc. Obrócić stronę? Tak. Strona trzecia. Trenerzy Pokemon szukają podobnych sobie, by uczestniczyć w walkach. Dla trenerów zwycięstwa są bardzo ważne. Walki prowadzone są ciągle w salach Pokemon. Obró- obrócić stronę? Tak. Strona czwarta. Główny cel wszystkich trenerów Pokemon jest prosty. Pokonując ośmiu głównych lider, liderów sali Pokemon, uzyskują prawo do mierzenia się z elitarną czwórką Ligi Pokemon. Dziewczyna, zostaw moje notatki. <laughs> Okej, nie zapomnij przeczytać wszystkiego z tablicy. Na tablicy napisano wszystkie zmiany stanu Pokemon w walce. Który temat cię interesuje? Sen, trucizna, paraliż, oparzenie i lód, czyli prawdopodobnie zamarznięcie. Śpiący Pokemon nie może walczyć. Pokemon pozostanie w trakcie snu nawet po walce. Użyj Awakening. Awakening, ale to ja mówię Awakening, chyba jest nawet lepiej. Eee, by obudzić go ze snu. Który temat cię interesuje? Trucizna. Zatruty zdro-, zdro-, zatruty zdrowie Pokemona równomiernie spada. Zatrucie pozostaje po walce, a potrafi je ule-, wyleczyć. Który temat cię interesuje? Paraliż. Paraliż redukuje prędkość i może nie pozwolić Pokemonowi na atak. Paraliż pozostaje po walce, użyj Parry's Heal, by go uleczyć. Poparzenie. Redukuje atak. Powoduje, y, też ciągłą utratę H P. Poparzenia pozostają w walce. Użyj Burn Heal, by je wyleczyć. I lód został. Zamarznięty Pokemon staje się unieruchomiony, zostaje zamarznięty nawet gdy skończy się walka. Cierpiącemu Pokemonowi pomoże Ice Heal.
Przepraszam. Zamknij. I lecimy dalej. Też jest mapa? No pewnie. Pokémon Journal. O, tutaj jest po angielsku. Special, special Feature Professor Oak, the Pokemon Researcher. Professor Oak reportedly lives with his grandchildren Daisy Edgar. To jest jego ten, e, historia, że z kim on żyje, przybywa i tak dalej. Okej, to przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Nie, ale tak serio to chyba na razie będzie tyle z tego odcinka. Ja klasycznie kończę w Centrum Pokémon na idealnym środeczku. I to tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie.